Cześć, z tej strony Paweł Rawski. W tym nagraniu powiem Ci o kilku bardzo przydatnych według mnie strategiach odnośnie tego, jak zwiększyć swoją produktywność. Jak zawsze jednak najbardziej istotne jest to, w jaki sposób Ty przekujesz to wszystko na swoje własne doświadczenie, bo jeżeli jesteś jedną z tych osób, która jedynie konsumuje treści i tylko je ogląda, zamiast sprawdzić je w praktyce, to od razu powiem Ci, że ten kanał nie jest dla Ciebie. Jednak jeżeli jesteś człowiekiem praktycznym, który jest ciekawy różnych rzeczy i który chce przede wszystkim zwiększyć samoświadomość i poprawić jakość swojego życia w wielu różnych obszarach, to zdecydowanie zapraszam Cię do tego, żebyś subskrybował ten kanał i także kliknął przy okazji ten dzwoneczek, który jest obok guzika subskrypcji. Wtedy będziesz dostawał powiadomienia o każdym nowym filmie, który będzie się tutaj pojawiał. Przejdźmy już do dzisiejszego materiału. Jak zwiększyć swoją produktywność? Często jest tak, że podczas pracy, zamiast naprawdę się na niej skupić, zamiast włożyć 100% swojej energii, przeznaczamy ją na całą masę różnego rodzaju innych rzeczy i często wtedy uważamy, że pracujemy. Sami jednak doskonale wiemy, jesteśmy w stanie odpowiedzieć sobie na to pytanie, czy jesteśmy wtedy produktywni, czy naprawdę działamy konkretnie, czy jesteśmy jedynie aktywni, udając, że robimy tak zwaną pracę. Dlatego pierwszą strategią jest to, żebyś regularnie podczas wykonywania pracy zadawał sobie pytania, czy ja w tym momencie jestem produktywny, czy jestem jedynie aktywny. Praca, jakakolwiek miałaby być wykonywana, ma przynieść jakiś rezultat. Oczywiście nie wiem, w jaki sposób Ty pracujesz i nie chodzi o to, żebyś tylko podnosił produktywność swojej pracy, natomiast w tym nagraniu chcę się przede wszystkim skupić na tym, bo pracą możemy nazywać bardzo różne rzeczy. Wiesz, możesz przykładowo udawać, że sprzątasz mieszkanie i sprzątać je przez cały dzień, a możesz naprawdę wziąć tyłek w garść, jeżeli <laughs> można brać tyłek w garść, ale przede wszystkim możesz się naprawdę skupić na tej pracy i posprzątać całe mieszkanie w ciągu 15 albo 20 minut. To oznacza produktywność, bo coś dało Ci konkretny rezultat, a nie jedynie aktywność, że sprzątasz mieszkanie i nagle w tym momencie sobie przypomnisz, a jeszcze bym zrobił to, jeszcze bym zrobił tamto i tak dalej, i tak dalej. To samo tyczy się pracy, za którą dostajesz wynagrodzenie, to samo tyczy się każdego innego obszaru i to się wiąże z kolejną rzeczą, czyli zrobieniem jednej rzeczy jednocześnie. Żyjemy w takich czasach, że właściwie mamy z tym coraz większy problem. Żyjemy w takich czasach, że ilość informacji, którą dostajemy w ciągu dosłownie kilku chwil, kiedy tylko wchodzimy w połączenie z siecią, jest ogromna. Wszystkie te powiadomienia z Instagrama, Facebooka, YouTube'a, ilość maili, które otrzymujemy, wszystko to tak nas bombarduje, że nie jesteśmy w stanie się wtedy skupić na tym, na czym naprawdę mieliśmy się skupić. Dlatego zdecydowanie polecam Ci trenować uważność. Uważność polegającą na tym, że koncentrujesz się na jednej czynności. To znaczy, kiedy ją wykonujesz, nie myślisz o tym, czy ktoś do Ciebie napisał, albo czy ktoś już odpisał, albo co jeszcze ma zrobić, albo co było do zrobienia. Tylko to, że jeżeli wykonujesz jedną czynność, to wykonujesz tą czynność w 100%. Bardzo, ale to bardzo pomocne jest to, żeby wtedy wyłączać, oczywiście w zależności od tego, w jaki sposób pracujesz, natomiast szalenie pomocne jest to, żeby wyłączać wszystkie możliwe dystraktory. Jeżeli możesz sobie na to pozwolić, zdecydowanie polecam Ci wtedy fizycznie albo włączyć tryb offline w telefonie, albo go zupełnie wyłączyć Oraz przede wszystkim zabrać go w ogóle z pola widzenia. Często jest tak, że mamy tyle nawyków związanych z naszym telefonem, że w momencie, kiedy wejdziemy w takie różnego rodzaju stany flow, bierzemy go automatycznie co kilka chwil, tylko i wyłącznie po to, żeby zobaczyć i przeskrolować, czy coś nam wyskoczyło, czy jest jakieś nowe powiadomienie, czy ktoś do nas napisał i tak dalej, i tak dalej. W momencie jednak, jeżeli zabierzemy ten telefon, fizycznie położymy go gdziekolwiek indziej, że musielibyśmy wstać albo iść do innego pokoju, albo do innego pomieszczenia po niego, wtedy tego nie robimy, bo ten nawyk wtedy tak nie funkcjonuje. Zdecydowanie Ci polecam, bo zobaczysz, swoją drogą wtedy naprawdę zobaczysz, jak bardzo jesteś uzależniony od świata wirtualnego i od jednej rzeczy, jaką jest telefon. No ale właśnie oprócz tego, jeżeli jesteś w stanie skupić się w 100% na jednej rzeczy, to zobaczysz, jak stosunkowo mniej czasu będziesz potrzebował na to, żeby być w tym aspekcie produktywnym. Jeżeli jesteś w stanie się naprawdę głęboko zanurzyć tu w swoją pracę i bardzo mocno działać, to wtedy jesteś w stanie być o wiele bardziej produktywnym niż do tej pory. Często jest tak, że uważamy, że dana czynność zajmie nam nie wiadomo ile czasu i podczas pracy uważamy, że pracowaliśmy tyle godzin, ale tej realnej pracy, przykładowo w 8-godzinnym dniu pracy, generalnie może być nawet dwie albo często nawet mniej. Jeżeli jednak masz jakąś aplikację albo po prostu włączasz sobie stoper podczas wykonywania danych czynności, to wtedy później realnie widzisz, ile ty naprawdę pracowałeś. To jest też o tyle ciekawe, że bardzo fajnie wpływa na to, by później nie odkładać różnych rzeczy na później. Jedną z takich bardzo częstych przyczyn prokrastynacji jest to, że uważamy, że dana czynność zajmie nam nie wiadomo ile czasu. Jednak jeżeli wcześniej masz kilka różnych doświadczeń, że podobna czynność zajmowała Ci dokładnie tyle i tyle czasu, wyciągasz z tego jakąś średnią, to jesteś w stanie o wiele szybciej wywalić ze swojej głowy tą wymówkę. Zdecydowanie Ci polecam. Ja w tym momencie od dobrych kilku miesięcy patrzę, ile realnie godzin w ciągu dnia pracuję, mogę wyciągać pewną średnią i jestem w stanie o wiele lepiej zaplanować także następny swój dzień, bo wiem, ile rzeczy mam zrobić, ile mniej więcej czasu mi na to zajdzie. Więc jestem o wiele bardziej zarówno produktywny, ale także o wiele bardziej strategicznie i praktycznie mogę podejść do następnego dnia, a także do kilku następnych tygodni. Więc jeżeli planujesz jakieś duże projekty, będzie Ci o wiele, ale to o wiele łatwiej. Polecam. Mierz czas pracy. Gdy pracujesz, pracuj, gdy odpoczywasz, odpoczywaj. Wydaje się to łatwe, natomiast jeżeli jesteś typem człowieka, który jest bardziej pracoholikiem, może się to okazać o wiele trudniejsze do wprowadzenia, niż mogłoby się wydawać. O co tutaj chodzi? Otóż znowu, jeżeli jesteś w pracy, skupiaj się na niej w 100%, ale nie myślisz o tym, jak to będzie w momencie, kiedy teraz będziesz odpoczywał, albo jak to będzie, kiedy pojedziesz na wakacje. Bo jeżeli to robisz, to twoje 100% już tak naprawdę jest rozproszone. A jeżeli chcesz naprawdę być produktywny, to twoim zadaniem jest nauczyć się całe 100% swojej energii koncentrować w danej czynności po to, żeby mieć odpowiedni rezultat. I to samo tyczy się odpoczywania. Jeżeli odpoczywasz, nie myślisz o tym, jaką pracę masz do wykonania, kiedy jutro pójdziesz do pracy, albo nie myślisz o tym, co masz do zrobienia, kiedy wrócisz z wakacji i tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to, że jeżeli odpoczywasz w jakimkolwiek aspekcie swojego życia, to żebyś odpoczywał na maksa. Innymi słowy, żebyś kompletnie nie myślał o swojej pracy.
Bardzo przydatne jest tutaj to, by również odpoczywać jak najbardziej fizycznie i aktywnie. Zdaję sobie sprawę, że jeżeli jesteś bardzo zmęczony i wypompowany, jest to stosunkowo trudne. Nawet jeżeli Twoja praca jest przede wszystkim właśnie pracą umysłową i Twoje ciało nie jest tak bardzo zmęczone, to i tak czujesz czasami to, że kompletnie nie masz energii i absolutnie nie chce Ci się czy iść na siłownię, czy nawet zrobić dłuższego spaceru, czy iść pobiegać, czy iść na spacer z psem, czy iść popływać, czy pójść poskakać na trampolinach, czy robić jakąkolwiek inną czynność. Ale jeżeli jednak, nie zmuszając się do tego, ale czując nawet takie wypompowanie, i tak już wyjdziesz, i tak zrobisz ten pierwszy krok, a za tym pierwszym krokiem pójdzie następny i w końcu zaczniesz robić daną czynność, to zobaczysz, że nie wiadomo skąd nagle twój poziom energii zaczyna wzrastać. I sam pewnie zobaczysz, że im lepiej potrafisz odpoczywać, im można by powiedzieć, że głębiej potrafisz odpoczywać, tym bezpośrednio przekłada się to także na jakość twojej pracy. Kolejną z rzeczy jest to, żeby przestać skupiać się na wszystkich rzeczach, które absolutnie ci nie służą. Żyjemy w takich czasach, że ilość informacji jest kolosalnie duża i często kiedy wejdziemy na Facebooka i zahaczymy jedną informację, która jest nacechowana jakimś stresem albo jest nacechowana czymś bardzo negatywnym, co w żaden sposób nie przekłada się na twoje życie, jednak mimo wszystko jesteśmy już tak nauczeni, że od razu nas to przyciąga. Jeżeli zaczynasz się na tym skupiać, jeżeli wpadasz w tę energię, tak samo zresztą na YouTubie, jeżeli zaczynasz oglądać jakiś filmik, a później zaczynasz oglądać następny i widzisz jedną negatywną rzecz, która jest później wynikową kolejnej negatywnej rzeczy i tak z jednego gówna wchodzisz w następne gówno i tak dalej, i tak dalej, to nie daje ci nic oprócz tego, że marnujesz czas, ani nie odpoczywasz, ani w żaden sposób się nie relaksujesz, bo nie mówię tutaj o jakichś materiałach, które po prostu mają ci dostarczyć luzu i czy też dlatego, żeby poczuć trochę więcej swobody i zrelaksować się w jakikolwiek sposób, albo nie oglądasz jakichś rzeczy, które są śmieszne czy zabawne, tylko oglądasz jakiś szajs, który w żaden sposób ci nie służy. Wtedy po prostu marnujesz swój czas. Jednak jeżeli się temu nie przyjrzysz, jeżeli tego nie zaobserwujesz, to trudno jest się od tego odciąć. Zwracaj naprawdę baczną uwagę, jakie informacje wkładasz do swojej głowy. To jest najbardziej istotna rzecz, która w tym momencie może ci obchodzić, jeżeli chcesz zwiększać swoją produktywność, ponieważ można powiedzieć, że w pierwszym kroku, by naprawdę być o wiele bardziej produktywnym, jest to, żeby odłączyć się od całej masy chłamu, która w pewnym sensie już i tak jest do nas podłączona. Im szybciej to zrobisz, tym lepsze będziesz miał rezultat. Kolejną rzeczy również jest to, byś zaczął opierać swoją pracę i w ogóle jak największą ilość obszarów twojego życia na twoich naturalnych predyspozycjach. Każdy z nas jakieś ma. Niektórzy są świetnymi mówcami publicznymi. Nie znaczy, że od razu oczywiście mają taką umiejętność i nauczyli się ni stąd, ni zowąd po prostu przemawiać do całych tłumów, ale mają do tego bardziej naturalny dryg. Lubią to robić, lubią być wśród ludzi. Natomiast są też tacy, którzy bardziej wolą pracować samemu, być gdzieś tam odłączeni bardziej od ludzi, skupiać się na pewnych rzeczach. Są tacy ludzie, którzy rewelacyjnie zaczynają pewne projekty i uwielbiają rozpoczynać różne różne aspekty, a inni wolą robić rzeczy według pewnego schematu i trzymać się tego, w żaden sposób nie zmieniać tych rzeczy. Jeszcze inni mają naturalną predyspozycję do tego, żeby pewne rzeczy planować, rozkładać na struktury i tak dalej, i tak dalej. Każdy z nas ma jakieś predyspozycje, tylko tutaj oczywiście najważniejsze jest to, żebyś był ich jak najbardziej świadom, bo ja jestem zdania, że bez samoświadomości jesteś w absolutnej dupie. Dlatego jeżeli jeszcze nie znasz swoich silnych stron, jeżeli jeszcze nie znasz swoich naturalnych predyspozycji, zdecydowanie polecam Ci popatrzeć przede wszystkim, kiedy i w jakich sytuacjach Ty czujesz się o wiele bardziej zasobny, kiedy, jakie czynności dają Ci o wiele więcej fajnych emocji, kiedy po prostu czujesz, że to, co robisz, jest fajne, jest przyjemne i kiedy po prostu czujesz pasję w tym, co robisz, kiedy zaczynasz się tym jarać. Jednak tutaj ważne, to nie jest tak, że jeżeli nawet poznasz swoje naturalne predyspozycje, jeżeli będziesz miał jakąś swoją pasję, to od razu przekształcisz się na najbardziej dochodowy biznes. Oczywiście, jeżeli masz ku temu predyspozycję, jeżeli masz ku temu możliwości, świetnie. Ale często jest tak, że masz taką, a inną pracę i na tę chwilę nie jesteś jeszcze w stanie jej zmienić. Jednak mimo tego, że pracujesz w miejscu, w którym być może nie chcesz pracować, i tak polecam Ci robić coś, co daje Ci właśnie dużo energii, co jest zbudowane na Twoich naturalnych predyspozycjach, bo wtedy będziesz bardziej czuł, że żyjesz, a im bardziej będziesz to robił, tym najprawdopodobniej będziesz w tym lepszy. Im będziesz w tym lepszy, tym większe prawdopodobieństwo, że możesz zacząć z tego w jakikolwiek sposób zarabiać. Jeżeli chcesz poznać swoje naturalne predyspozycje, polecam Ci również koniecznie kliknąć w link, który znajduje się w opisie tego filmu. Jest to link do mojego najnowszego kursu online, który składa się z 3 kroków. Pierwszym krokiem jest zbudowanie poczucia własnej wartości, drugim krokiem jest poznanie swoich silnych stron, swoich naturalnych predyspozycji, jest on oparty na kursie Instytutu Gallupa oraz trzeci krok to jest sprawa dotycząca motywacji, czyli jak sprawić, żebyś przestał odkładać na później. Cały kurs składa się z 21 bardzo konkretnych ćwiczeń, trwa prawie 6 godzin i jest naprawdę bardzo, ale to bardzo praktycznym kursem, który jest właściwie ułożony metodą krok po kroku. Dlatego jeżeli jesteś zainteresowany, zdecydowanie polecam Ci sprawdzić ten link. Dzięki, że zobaczyłeś ten materiał do końca, jak zawsze. Do następnego.